Po potężnym kopniaku od Yoru, Denji wykrzyczał imię Nayuty. Gdzie jest Nayuta? Yoru to zdziwiło. Nie wie ona, kim jest Nayuta. Jeżeli Denji nadal śni, to go wybudzi. Yoru chwyta za sznurek Denjiego, jednak ten nie pozwala jej za niego pociągnąć. Denji nie wie, czy to sen, czy nie, ale jeżeli Nayuta będzie bezpieczna, zawalczy z nią, więc niech ją znajdzie. Asa z powrotem przejęła kontrolę. Co się właśnie wydarzyło? Przenosimy się w inne miejsce. Możemy dostrzec ludzi żyjących jakby nigdy nic oraz martwych piłogłowych. Denji i Asa stoją na zgliszczach spalonego domu Denjiego. Nie ma z nimi gwoździa, ale za to wrócił Seigi. Haruka mówi Chainsaw Manowi, że skoro nie ma jej tam, gdzie ją zostawił, nie są w stanie więcej pomóc. Denji zaczyna przebierać w gruzach. Yoru wróciła. Każe Denjiemu przestać. Mówi Denjiemu, że ten zna prawdę. Gdy uciekł, ta cała Nayuta została zaatakowana przez grupę uzbrojonych dorosłych. To oczywiste, że nie żyje. Niech przestanie się mazgaić i spojrzy prawdzie w oczy. Denji nie przestaje przebierać w gruzach. Asa powróciła i złapała Denjiego za rękę. Gdy uratował ją jako Chainsaw Man, powiedział, że wie, jak się czuła. Ona go rozumie. Wie, jak to jest, gdy członek rodziny umiera z jej winy. Jeżeli istnieje coś, co może dla niego zrobić, niech powie. Pomoże mu we wszystkim. Denji wściekł się na Asę. Najpierw kopie go w jaja, a potem jest dla niego miła? To nie ma sensu. Haruka w pełni zgadza się z Denjim. Asa już miała powiedzieć, że to nie ona, ale w porę się powstrzymała. Niech przemieni się w Chainsawmana i z nią zawalczy. Wtedy będzie mógł wieść normalne życie. Denji się nie zgadza. Asa pyta, czemu? Zawsze gdy Denji przemienia się w Chainsawmana, wszystko wokół kończy marnie. Musi znaleźć Nayutę. Asa każe Fami coś powiedzieć. Fami myśli, że może nie może walczyć, ponieważ jest głodny. Głód czyni gburowatym. Denjiemu zaburczało w brzuchu. Asa każe mu powiedzieć, co chciałby zjeść. Denji nie chce nic, choć może zjadłby sushi. Asa uniosła się, wszystko tylko nie sushi. Katana Man nazywa ją potocznym określeniem na samicę psa. Denji nadal chce zjeść sushi. Asa musi sobie z tym jakoś poradzić. Owy chapter chyba nakreślił nam cel na późniejsze wydarzenia, czyli poszukiwania Nayuty. Nie wiem, czy możemy liczyć te chaptery jako osobny ark, bo tak szczerze zmieniliśmy tylko lokację, a fabuła jest w sumie nadal taka sama. Zmiana lokacji nie wydaje mi się zbyt wielkim przecinkiem, żeby tworzyć osobny ark, więc raczej to będzie dwutomowy ark. Tak jak ark kościoła Chainsawmana. Wygląda na to, że to raczej nie jest sen, a przynajmniej póki co na to wygląda. Wstawmy póki co tą teorię do lodówki, bo rozdział jest jak ze snu. Mamy Seigiego. Co prawda nie ma gwoździa, najpewniej dlatego, że chłop z mózgiem na wierzchu nie byłby zbyt mile widziany wśród ludzi. No i umówmy się, Fire Punch jest lepszy niż jakiś gwoździany femboy. Wydaje mi się, że Denji albo chwilowo postradał zmysły i pogubił się w kompasie wartości, albo jednak faktycznie zależy mu bardziej na Asie niż na Nayucie. W końcu najpierw zainteresował się Asą, a dopiero później zaczął myśleć o Nayucie. A jak wiemy, gdy ocieli, nawet wtedy myślał o Nayucie. Czy naprawdę Denji był w stanie zapomnieć chwilowo o niej, gdy zobaczył brak ręki Asy? Kto wie.
Niestety nie dostaliśmy japingu i wyjaśnień. Jestem niestety nieco zawiedziony, chciałem coś innego, choć z tego co pamiętam 7 Malzur najpewniej jest ucieszony, bo z tego co pamiętam pod ostatnim omówieniem pisał w komentarzu, że chciałby poruszenie wątku Nayuty. No i mamy. Mamy też warunek Denjiego odnośnie walki. Nayuta musi być bezpieczna, wtedy zawalczy z Yoru. Pamiętajmy też, że Denji nie wie o Yoru, wie tylko o Asie. I tak naprawdę w jego oczach Asa musi być naprawdę dziwna. Najpierw kopie go w jajka, potem każe mu się poddać, potem jest miła, a potem czepia się, że chce sobie zjeść sushi. Jak wiemy, sushi jest z ryb, a Asa nie lubi ryb i to jest tym spowodowane. Pozwolę Katanamenowi podsumować Asę w oczach Denjiego. No to trochę za mocne słowa, trochę okrutne, ale no jest wariatką w oczach Denjiego, to na pewno. Też pomyślmy, jakie obecnie motywy mogą pchać Asę do przodu. Czy chce ona spełnić jedynie marzenie Yoru, skoro dowiedziała się, że Denji jest Chainsawmanem? Czy jej uczucia do Denjiego odżyły, gdy dowiedziała się, że jest Chainsawmanem? Po tym jak się rumieni ciężko powiedzieć, czy to wstyd spowodowany piłogłowym Rizem, czy wstyd spowodowany Yoru i tym, co ona wyprawia. Też zacząłem być trochę podejrzliwy, bo ludzie normalnie przechodzą obok martwych piłogłowych, nie zwracając na nich uwagi. Wszyscy zapominają o Asie, Haruce i reszcie. Jakby to jest chyba dobry moment, by odkopać pewną starą teorię o tym, że Pochita to diabeł zapomnienia, który ingeruje w świat, by oczyścić imię Chainsawmana, wymazując wszystko, co kala jego imię, czyli wszystko, co związane z kościołem Chainsawmana. I tak tylko mówię, bo pamiętam, że ta teoria jest bardzo popularna, że Pochita to diabeł z zapomnienia, no i tu może się to łączyć tak jakby, choć bardziej strzelałbym, że to jednak publiczni łowcy wszystko maskują. Choć nadal wydaje się to nienaturalne, że ludzie sobie tak przechodzą obok piłogłowych. I też o Pochicie nie będziemy mówić, ponieważ to jest temat rzeka, o którym można by zrobić parogodzinny film z samymi teoriami z głowy, bo mamy aż tyle możliwości. Tak naprawdę ten chapter był trochę smutny, przez to, że Denji zaczął przebierać w tych zgliszczach domu, to było bardzo smutne, jakby co on robił, co zamierzał osiągnąć tym. Czy chciał znaleźć Nayutę, czy chciał odkopać psy? Naprawdę ukazuje to bezradność Denjiego w obecnej sytuacji. Również Asa powiedziała, że Denji będzie mógł wieść normalne życie, gdy z nią zawalczy. Tylko czy obecnie Denjiemu zależy na normalnym życiu? No niby chce być Chainsawmanem, takie jest jego obecne marzenie, ale widzi, do jakich tragedii dochodzi, gdy się w niego przemienia. Wydaje mi się, że chce on po części wykorzystać Asę, by odnaleźć Nayutę i naprawić to, co zaprzepaścił. To na normalnym życiu mu zależało od początku i jako Chainsaw Man no nie zazna szczęścia. Musi to naprawić. Denji raczej nie wie o tym, że zamierzają go rozdzielić od Pochity, bo jakby wiedział, to by było pewnie, że chce odzyskać Nayutę i skończyć z byciem Chainsaw Manem na dobre. Więc pewnie chce ją odzyskać, pokonać jakoś Asę i coś wykombinować co dalej. Czy wieść normalne życie, czy wieść życie z Nayutą jako Chainsaw Man. Też na naszym serwerze discordowym Orlik przypomniał nam, że Fumiko jest wielką fanką sushi. Możliwe, że wybór Denjiego wcale nie jest taki losowy, a przynajmniej nie ma to na celu zdenerwowania Asy. Może chcą się spotkać z Fumiko w restauracji serwującej sushi, bo jak wiemy, part drugi trwa chyba dłużej niż part pierwszy, jeżeli chodzi o czas akcji, Bo zaczynamy w maju, a obecnie pewnie mamy jakiś styczeń, luty i na pewno Denji mógł się wybrać z Fumiko na sushi. Do pewnej lokacji, która już się pojawiła w pierwszym parcie, bo tak, mieliśmy restaurację sushi, do której udała się Quanxi wraz z maguskami, czyli szansa na powrót starej lokacji. Ale prawda, Fumiko to fraud, no może i fraud, ale jednak fraud, który był ostatnią przytomną osobą przy Nayucie, którą Denji zna i może jej tak jakby zaufać bardziej niż Baremowi. Pewnie będzie chciał wydusić z niej, co się stało z Nayutą. Czy została ona zabita przez wściekły tłum, czy została uratowana przez tajemniczego osobnika, takiego jak Kishibe albo Reze, albo kogoś innego. Czy może została porwana przez publicznych łowców, w co bym trochę wątpił, tak trochę, bo raczej typowy łowca nie dałby rady sobie z tak wielkim tłumem, z włóczniami. Ale tak w sumie każda z tych opcji jest ciekawa. Śmierć Nayuty dałaby Denjiemu powód do przemiany w Chainsawmana i gdy ten znalazłby jej szczątki, układ zawarty z Yoru spełniłby się, bo w końcu znaleźli Nayutę. Psychika Denjiego stałaby się bardzo niestabilna, zniszczona, że mógłby zostać czarnym Chainsawmanem. Gdyby została porwana przez publicznych łowców, można by zrobić z niej nową Makimę i ciekawe wątki. A gdyby została uratowana, można by przywrócić jakąś postać pierwszego partu, jak Kishibę. Nieważne, co się stało z Nayutą, popchnie to fabułę do przodu. Jeszcze mam znacznie bardziej abstrakcyjne pomysły, takie jak, że Diabeł Śmierci ją uratował. No tak, film bez Diabła Śmierci to nie film, co prawda bardziej w tamtym roku, w tym roku to Fire Punch musi być obecny. W najgorszym, najnudniejszym wypadku Nayuta po prostu sobie poradziła i uciekła. To byłoby nudne i by mi się nie podobało. Więc wolę jedną z pierwszych trzech opcji. Śmierć, publiczni łowca albo powracająca postać. Myślę, że rozmowa o Diable Ognia zostanie jeszcze odroczona. Pewnie prędzej Barem dokończy ten wątek niż Denji go zainicjuje z Fami. Warto też wspomnieć o Katanamenie, który trochę zaczął kraść show. W pierwszym parcie był postacią, której no nie lubiałem. Był moim zdaniem strasznie płytkim i głupim antagonistą, a wyszło na to, że został stworzony do bycia postacią poboczną, która kradnie show. Jakby obecnie Katana Man jest najlepszą postacią w tej serii. On w obecnym arku odnajduje się jak ryba w wodzie. Co prawda Seigiego lubię bardziej i to, że Katana Man bardzo dobrze się odnajduje obecnie, nie znaczy, że jakoś mocno awansuje w moim rankingu ulubionych postaci, no ale trochę bardziej go lubię teraz. Spełnia swoje zadanie. Mam nadzieję, że przed Fumiko sobie jeszcze co nieco wyjaśnią, o ile faktycznie ta Fumiko będzie, bo to jednak tylko teoria, a jak nie, to po prostu rozmowa przy jedzeniu też będzie git. Możemy dostać ten zaległy yapping, o który tak bardzo proszę. Ale trochę mi nie pasuje, że Haruka tak łatwo się poddał w poszukiwaniach Nayuty. Jak dla mnie powinien się rwać do szukania bliskiej osoby Chainsawmana jako pierwszy, w końcu to jest prawdziwy fan, choć pewnie nie chciałby Asa walczyła z Denjim, dlatego nie był chętny do pomocy, dlatego powiedział, że nic nie mogą zrobić. There's nothing we can do. Wiadomo, Fami nie mogła pomóc, bo jest głodna, Seigi robi mewing premium, a Nobana stoi. Niestety w następnym tygodniu mamy Biweekly, choć jak mają robić Biweekly, to akurat teraz, bo akurat wtedy będę miał matury. Tak więc żeby nie przerwać tego streaku omówień wychodzących zawsze w środę, no Fujimoto pomógł. Tak więc to by było na tyle, wbijajcie na Discorda, do usłyszenia, see ya!